Most Brooklyński został pomyślany jako brama wjazdowa do miasta i na tamte czasy był czymś absolutnie wyjątkowym i spektakularnym. Natomiast musimy pamiętać o tym, że pochłonął on także wiele ofiar. I pierwszą ofiarą tego mostu jest jego projektant John Roebling, który podczas sprawdzania lokalizacji do tego mostu uległ wypadkowi, wdało się zakażenie, no i niestety projektant zmarł, a zgodnie z jego życzeniem pracę nad mostem przejął jego syn, ale i on przepłacił ten projekt zdrowiem. Kiedy budowano ten most, bardzo dużo osób zapadało na chorobę kesonową, czyli chorobę, która została wywoływana przez różnicę ciśnień. Oni zbyt szybko, kopiąc w dół fundamenty, zmieniali te ciśnienia, wychodzili spod wody i choroba ta była tragiczna w skutkach. Tutaj akurat skończyło się tym, że został on sparaliżowany i przykuty do wózka na wiele, wiele lat, a przez 11 lat budową zarządzała jego żona Emily, która w ekspresowym tempie przeszła test wyższej matematyki, wyższej inżynierii i była takim łącznikiem między Roeblingiem a pracownikami na moście. I można powiedzieć, że na tamte czasy też to było niesamowite, no bo była ona kobietą. Możemy śmiało powiedzieć, że to właśnie dzięki niej ten most stoi tutaj do dzisiaj. Jeśli chodzi o takie ofiary tego mostu, to taka ciekawostka, dlaczego mówi się tutaj pijany jak Irlandczyk? Mnóstwo Irlandczyków i Włochów właśnie pracowało przy budowie tego mostu i tak jak wcześniej powiedziałam o tej chorobie kesonowej, dekompresyjnej, kiedy wychodzili oni z tej budowy, zataczali się, mieli takie nudności i ludziom wydawało się, że oni są po prostu pijani. Natomiast nie byli pijani, tylko właśnie takie były objawy tej choroby. Zresztą pracowali tutaj za niewielkie pieniądze, bo na tamte czasy dniówka takiego robotnika wynosiła zaledwie $2. Kolejne ofiary tego mostu to 12 osób, które zmarły po otwarciu tego mostu, kiedy pojawiła się plotka, że most się zawali. Wybuchła panika, no i niestety 12 osób zginęło.